Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, co on sobie uświadomił odnośnie Ciebie? Kartę przełożyłam i tradycyjnie wylosuję 3 karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Słońce. Co wychodzi naprzeciw? Sprawiedliwość. Wynik, odpowiedź, rada. Trójka buław. Dołożę kartę. Pustelnik. Dołożę kartę. Mag. Na spodzie talii jest karta Rycerz Monet i to może być tło czytania. To jest stabilność, jednostajność. Sedno, słońce. Prawda, zaufanie, dojrzałość. Słońce pokazuje dużo radości oraz rozkwit. To jest świadomość swojej siły oraz przebudzenie po długotrwałym śnie. Człowiek jest optymistycznie nastawiony do życia, zna swoją wartość i jest pewny siebie. Spełnia swoje marzenia. Cieszy się szacunkiem otoczenia. Pojawiła się duża wdzięczność. On jest tobie za coś wdzięczny. To jest duża zmiana sposobu myślenia, duża zmiana sposobu widzenia rzeczywistości. Człowiek ma dużo siły, aby przejąć kontrolę nad swoim życiem. To też jest zbiór owoców naszego działania. Również człowiek uświadomił sobie powód podróży. Ta podróż była potrzebna, aby coś zrozumieć. To też jest uzdrowienie duchowe. Mógł sobie uświadomić swoją arogancję i zadufanie w sobie. I miał w sobie pewność siebie, która nie była podparta umiejętnościami i wiedzą. Co wychodzi naprzeciw? Sprawiedliwość. To jest fałszywa samoocena. Przerost formy nad treścią. Człowiek oceniał się wysoko, a rzeczywistość i otoczenie pokazało coś innego. Mógł zrozumieć twoją krytykę. Czuł się potępiony. Pojawiły się oskarżenia. To też są gorzkie przeżycia, które zmusiły człowieka do samotności. To też jest obarczenie odpowiedzialnością. Przyciągnięcie trudnej i niezręcznej sprawy. Również ważne jest małżeństwo.
i niechęć do zawarcia małżeństwa. Lub sobie uświadomił, że niepotrzebnie wziął ślub, bo to zaszkodziło obu stronom lub tylko jemu. Chcę, abyś podążała za swoim głosem serca. Wynik, odpowiedź, rada, trójka buław, pustelnik i mag. Zmiana. Zmiana zachowania. Uświadomił sobie, że relacja nie może się rozwijać na tym poziomie. Etap przejściowy nie potrwa długo. Czeka na Ciebie długa passa pokoju i wzajemnej miłości. To jest chęć włożenia wysiłku w rozkwit związku, w rozwój związku. Osoby samotne powinny zacząć się z kimś spotykać, zawierać nowe kontakty towarzyskie, bo w tych kontaktach trafi się odpowiednia osoba do związku. Człowiek zajrzał w głąb siebie, ma jasny wgląd. To też jest chęć, aby naprawić krzywdy, czyli uczucia, które były zranione w przeszłości. To są dobre widoki na przyszłość. Nadchodzi czas dojrzałości. Gdzieś w tle jest fałszywy przyjaciel. To też jest świadomość, że sprawy nie zostały doprowadzone do końca, że nie zostały prawidłowo zakończone. Rozmowy były źle prowadzone. Obawy z przeszłości nie będą cię już prześladowały. Kiedy mężczyzna decyduje się na skok w bok, to w pierwszej kolejności decyduje się na eks-partnerkę. Później może być koleżanka z pracy, koleżanka poznana przez internet. Jest trudno nazwać takie kobiety koleżankami. Również dobrym kąskiem jest szwagierka, bo przecież ona doszła do rodziny i w jej żyłach płynie inna krew. Dojrzały mężczyzna nie rozgląda się na boki, nie robi skoków w bok.
Nie flirtuje, nie pisze do innych kobiet. Chce flirtować ze swoją partnerką. Chętnie to robi poprzez środek przekazu. Zawsze troszczy się o partnerkę. I nie w głowie jemu fiki-miki z innymi kobietami. Zawsze bądź zainteresowana dojrzałym mężczyzną, a nie jakimś motłochem. Dojrzały żonaty nie zdradza, nie flirtuje z kobietami. Jeżeli żonaty zdradził żonę, to i ciebie zdradzi. To tylko czas. Mag to terapeuta. Jeżeli dla niego będziesz terapeutką, pomocnicą, to związek się nie utrzyma. Podoba się jemu twoja kreatywność, pomysłowość, energia życiowa. Lubi twoją osobowość. Mag to jest zaimponowanie komuś. Nie imponuj jemu, tylko sobie zaimponuj. Dla siebie bądź mistrzem i przewodnikiem. Lub poszukaj dla siebie mistrza i przewodnika. Bądź sobą. Bądź osobą otwartą, kontaktową. I tego Ci życzę. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie. Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania moich pozostałych kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Miłość i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie.